Hej wszystkim, dziś będziemy robić karpatkę. Potrzebujemy trzysta gram masła, czterysta gram mąki, pięćset mililitrów wody. Wodę z masłem gotujemy i do tego dodajemy dwie szczypty soli, tak żeby po prostu masło się rozpuściło. Jak już będzie rozpuszczony, to dodajemy mąkę. Możemy dodać w całości. Ja dodawałam partiami, ponieważ wzięłam za mały garnek. Teraz przygotowujemy budyń. Potrzebujemy dwie szklanki dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka i jedną szklankę dwieście pięćdziesiąt mililitrów osobno. Mleko załączamy na gazie i dodajemy trzy łyżki cukru. I saszetki z budyniem wsypujemy do miski osobnej i mieszamy. Jak już mleko się zagotuje, to wlewamy budyń i mieszamy. Teraz widzicie, jak dorabiam jeszcze budyń czekoladowy, czyli do garnka wlałam szklankę mleka i pół szklanki, żeby rozmieszać mieszankę. No i tak samo jak z poprzednim budyniem robimy. I oba budynie mieszamy razem. Teraz ciasto parzone dzielę na pół i do połowy ciasta wbijam po kolei po jednym jajku, a ma ich być trzy, i dodaję łyżeczkę płaską proszku do pieczenia. Tak wygląda. Blachę smaruję margaryną i posypuję mąką. Na blachę przekładamy ciasto i wkładamy do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na dwadzieścia minut. Po tym czasie piekarnik ustawiamy na trzy minuty i zostawiamy z uchylonymi drzwiami i później przekładamy na kratkę. Teraz postępujemy tak samo jak z poprzednią połową ciasta, czyli dodajemy po kolei jajka i proszek do pieczenia w tej samej ilości i później pieczemy tak samo jak poprzednie. Teraz przygotowujemy masę budyniową. dziewięćdziesiąt pięć gram masła trzemy mikserem, po czym dodajemy partiami budyń, tak żeby powstała taka masa. A w międzyczasie upiekła nam się druga połowa ciasta. Odstawiamy ją na blachę, żeby się ostudziła, a tą pierwszą przekładamy do tej samej brytwanki i wlewamy na nią masę budyniową. Masę dobrze rozprowadźcie po całości ciasta. Jak już będziecie mieli gotowe, to nakładacie drugą część. Chłodzimy w lodówce około dwie godziny. Posypujemy cukrem pudrem i można jeść. Smacznego, pa!